Dobry wieczór, moje kochane rodaki. Witam Was serdecznie. Dawno nic nie nagrywałam, nie wrzucałam swoich żadnych przemyśleń, ale już chyba nadszedł ten czas, kiedy powinnam się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami. Być może coś dobrego wyciągniecie z tego, co wam, do, wam mam do przekazania. Sprawa dotyczy naszego rodaka kochanego, prawdziwego Polaka, Krzysztofa z rodu Chudek, naszego Krzysia, który prowadzi kanał Zawodowy Polak. Wiecie, albo większość z Was wie już o tym, że niestety Krzysio został zatrzymany i bezprawnie został przewieziony i bezprawnie przetrzymywany w kolejnym więzieniu w tak krótkim czasie, w trzecim. Dzisiaj chyba go, czy wczoraj przewieźli do Hrubieszowa. Pewnie niektórzy z Was będą się z tego śmiać. Ale jest to sprawa polityczna. Nie ma nic wspólnego z prywatnymi sprawami z przeszłości. dwa tysiące siedemnasty rok i dwa tysiące osiemnasty. Wkleję Wam link do filmiku z Warki, który jest dostępny również na jego kanale. Jest to sprawa, gdzie on stanął w obronie człowieka, który handlował na targowisku w Warce. Wpadli tam najemnicy okupacyjnego Urzędu Skarbowego, bo wiecie, że jesteśmy pod okupacją, a jeśli nie, no to się już, to, to już się dowiedzieliście, ci co nie wiedzą. No i Krzysio stanął w obronie. Zapraszam Was do obejrzenia tego materiału, wideo. Warto, gdyż tam nie było nic, nic, nic uwłaczającego, nic obrażającego, nic obraźliwego. Moim skromnym zdaniem, żeby mu dojebać, kuźwa, siedem miesięcy.
Kolejnym dwa tysiące osiemnasty rok to były wybory, lokal wyborczy. Został za lokal wyborczy, do którego w cudzysłowie wtargnął, bo czuł się w obowiązku dowiedzieć na temat wyborów przeprowadzonych w naszym kraju. Za to dostał czterdzieści pięć dni. A resztę, jak sądzę, szukają sobie, żeby mu dokoptować jeszcze więcej. Szukają sobie dowodów, jak zgodnie z powiedzeniem dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. Coś chciałam powiedzieć, uciekło mi to z głowy. Może sobie przypomnę później. I teraz tak. Sytuacja zaczyna przybierać tempa, bo doszły do mnie słuchy, że ci, ktoś z tych youtuberów, którzy mają dużą oglądalność, subskrypcji, będzie chciał sobie budować kapitał polityczny. Będzie próbował odwodzić ludzi jako ostrzeżenie, że dekret zwierzchnika władzy nie działa, że deklaracja samostanowienia odpowiedzialności to też nie działa. Więc wam mówię, że ten człowiek nie będzie miał racji. Żebyście się nie dali zwieść. A to z prostej przyczyny. <laughs> Mam takie pytanie. Od kiedy jakikolwiek papierek w, czy, w czymś człowieka broni? Oczywiście ee, nie obroni was to, jeśli nie będziecie wiedzieli, kim jesteście. Więc należy zadać sobie pytanie, kim jestem we własnej ojczyźnie. Albo, przepraszam, kim jestem w tym kraju.
Co chcę, czego chcę, czego pragnę. Czego pragnę dla siebie, dla swoich dzieci, dla swoich przyszłych pokoleń. Ehm, wiedzcie, że nic, nikt, żaden lider was nie obroni przed niczym. Jeśli wy nie będziecie potrafili stawić oporu i jeśli nie będziecie brać pod uwagę konsekwencji swojego działania, że mogą być z tego konsekwencje. Bo przypominam, żyjemy pod okupacją. I to nie od wczoraj, tylko od trzydziestego dziewiątego. Co najmniej od trzydziestego dziewiątego. Eee, <clears throat> teraz tak, kolejna rzecz. Eee, czy kiedykolwiek słyszeliście, aby jawnie ci wiodący youtuberzy mówili wam wprost, że naród polski żyje pod okupacją? Bo ja jakoś tego nie słyszałam. Nigdy nie usłyszałam takiego jasnego komunikatu. Oni chcą się urządzać w antypolskim systemie. Oni chcą was zaciągnąć do okupacyjnych wyborów. Po raz kolejny antypolskich okupacyjnych wyborów. A dlaczego? Dlatego, że prawo wyborcze, które w cudzysłowie akceptujecie, gdzie chodzicie co cztery lata, skreślając krzyżyk przy tak zwanym kandydacie, niestety, ale jest utworzony przez najemników okupanta, nie przez Polaków. Czy tak trudno zrozumieć? Więc jak chcecie dalej dawać się ogłupiać, oszukiwać, yy, łapać się na ich obiecanki i biorąc udział w ich szopce? Wiecie, że wasz krzyżyk jest do kosza? Urna jest koszem. Ten głosik się tam pali, bo urna jest, w urnie mamy co? Prochy.
Dlatego tak się nazywa zresztą. Więc ten głos to i tak nie ma żadnego znaczenia. Wiecie, co jest dla nich najważniejsze? Wasz podpis na tak zwanej liście uczestnictwa w wyborach. Na podstawie tych podpisów oni liczą frekwencję. A to, przy kim postawisz ten krzyżyk, to jest nieważne. Po prostu. To jest nieistotne dla nich. Dowiedziałam się, jak przebiegają wybory. Tak zwane wybory, przepraszam, bo to jest szopka wyborcza, od pewnej kobiety, która była w komisji wyborczej. A zgadałyśmy się tak na ryneczku. I tak od słowa do słowa opowiedziała mi, jak to wygląda od kuchni. I powiem wam, że wszystko to, czego, co ja myślałam, czego ja się dowiedziałam sama, jeszcze zanim zaczęłam bojkotować wybory okupacyjne, to pokryło się z tym właśnie, to co ona mi powiedziała, pokryło się z tym, co, co ja wiedziałam. Tylko nie wiedziałam więcej rzeczy. Ona mi po prostu dołożyła brakujące kafelki. Także zastanówcie się, proszę, jaką przyszłość chcecie w końcu dla tych swoich dzieci, dla tych swoich pociech i ich pokoleń przyszłych stworzyć. Czy będziecie potrafili mieć spokojne sumienie, jeśli dziś bez walki pójdziecie, skreślicie, podpiszecie tą listę uczestnictwa i dalej będziemy mieli to samo, co mama, albo i gorzej. Będziecie umieli z tym żyć? Kiedy wasze dzieci będą nieszczęśliwe, wasi, wnu- wasi wnukowie będą nieszczęśliwi, żeby zapierdzielać, już nie będę przeklinać, bo nie ma sensu. Nie chcę być też w jakiś sposób postrzegana za taką, która tylko wiecznie klnie.
które, które będą zapierdzielać za miskę tą, tą, tego przysłowiowego ryżu, gdzie będą rewiry wyznaczone, że bez przepustki nie przejdą. Wiecie dlaczego tak może być? Dlatego, że będziemy już wtedy pełnoprawnymi niewolnikami i za, za darmo, bez stawienia oporu, e, oddacie wszystko w imię tego, co dzisiaj macie. Tak boicie się stracić to wszystko, ale oni tak wam to zabiorą, dlatego że Nowy Ład o tym też mówi. Agenda dwa tysiące trzydzieści też o tym mówi, to możecie sobie znaleźć na internecie. Nie będę wam wrzucać P D F-ów ani nic, sami sobie znajdźcie, proszę. To nie jest trudne. Nowy Ład ma na celu pozbawienia nas wszystkich prawa własności. Jak to było to hasło Klausa Schwaba? Będziesz szczęśliwy, bo nie będziesz miał niczego. A jak myślicie, dlaczego takie wysokie raty kredytowe są teraz w waszych mieszkań, domów? Jak myślicie? Jak myślicie, dlaczego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pozbawi-, zaczęto nas pozbawiać naszego majątku narodowego i uzależniać nas od obcych korporacji? Myślicie, że będzie lepiej? Jak będziecie chodzić <laughs> do instytucji okupanta, będziecie brać udział w ich szopkach okupacyjnych, że będzie lepiej? Nic bardziej mylnego. Chciałam wam powiedzieć, że moja deklaracja zresztą wisi na stronie Zawodowego Polaka. Staram się zgodnie z dekretem żyć, funkcjonować w obecnym systemie <laughs> okupacyjnego reżimu, że tak powiem, żebym od razu zaznaczam, żebym kuźwa ktoś mnie źle nie zrozumiał.
Żeby żyć i mieć coś do powiedzenia i stawiać opór, to nie znaczy kolaborować, tylko być sprytniejszym i nie zabierać, nie, nie dawać im możliwości, żeby oni odbierali wam owoce swojej pracy, między innymi, bo sami ich sponsorujecie, chodząc do urzędów skarbowych, płacąc podatki w urzędach skarbowych, na przykład. To jest przykład. Składacie deklarację, że będziecie podatek odprowadzać od swoich ciężko zarobionych pieniędzy. Śmieję się troszeczkę tak ironicznie, przepraszam. Czas najwyższy to, to już ukrócić, prawda? Już chyba czas najwyższy. Zobaczcie, co się dzieje, jaka jest drożyzna straszna. Jak długo będziecie pozwalać na takie gnębienie? Mówię, jak wy będziecie długo pozwalać, dlatego że ja już nie płacę żadnych podatków od ponad roku. Nie składam żadnych deklaracji. Deklaracja, jak sama nazwa wskazuje, jest dobrowolna, nie? Tak samo, gdzie jest napisane, że wy swoje pensje macie dostawać na konto. Wskażcie mi chociaż jeden artykuł o tym mówiący. Sami na siebie donosicie, moi kochani rodacy. A można to zrobić zupełnie inaczej. Na przykład pójść do swojego pracodawcy, zaproponować mu umowę cywilnoprawną albo aneks do istniejącej umowy, że wszystkie zarobione przez was pieniądze chcecie otrzymać w gotówce, a nie przez konto. Bo ja już na przykład nie mam konta, bo zlikwidowałem konto, bo postanowiłem, postanowiłam, że nie będą, nie będzie ten bank na mnie zarabiał za prowadzenie konta, że mi będą zabierać co, co, co miesiąc. Zauważcie jeszcze jedną rzecz. Te najemniki z wiejskiej przymierzają się do, sobie do, do przyznania podwyżek pensji, nie? Tutaj zaciskają wam pasa, nam wszystkim pasa, a sobie będą przyznawać dodatkowe pieniądze. Także fajnie, co? W dobie takiego kryzysu, takiej inflacji, oni sobie takie pieniądze przyznają, bo mają za mało.
Czy to nie jest zachowanie najemników okupacyjnych w naszym kraju? Naprawdę tego nie widzicie? Nie mówię do tych ludzi, którzy mają świadomość tego, w czym żyją. Mówię do tych nowych moich widzów, którzy przez przypadek może trafią na mój kanał. I albo się teraz zbierzemy i zawalczymy wspólnie o nasz byt, o naszą ojczyznę, jak na naród polski przystało, albo kuźwa, już nigdy nie będziemy mieli takiej możliwości, żebyśmy mogli odzyskać to, co nasze i zbudować z prawdziwego zdarzenia polską administrację państwową i wybrać swojego reprezentanta, swojego narodu na podstawie naszego prawa wyborczego, naszego polskiego prawa wyborczego. Jak to Krzysiu powiedział, to mi to utkwiło też w pamięci, że sami musimy odzyskać wolną, suwerenną ojczyznę, bo nikt za nas tego nie zrobi. Żaden wykreowany lider, żaden wykreowany zbawca narodu, który sam siebie kreuje na zbawcę, na lidera. Widzicie, przy dekrecie, przy idei dekretu wszyscy jesteście liderami dla siebie. Każdy z osobna jest dla siebie liderem. Tyle, ile robi, tyle, ile może, robi we własnym zakresie, dla siebie, dla swojej rodziny, dla swojego bliskiego otoczenia. Nie dla jakiegoś guru, tylko dla siebie. Reszta na tyle, ile może, wspiera, jeżeli ma jakiś kłopot. Zadzwoni, bo na razie nie ma innej fizycznej możliwości, żeby można inaczej to załatwić. Inaczej to załatwiać. Pamiętajmy, że żyjemy w okupowanym kraju i każdego może to spotkać, co spotkało Krzysia.
Tak jak wspomniałam na samym początku, dajcie mi tylko człowieka, a paragraf się znajdzie. Więc jeśli będziecie siedzieć po cichu jak myszki pod miotłą i nic nie będziecie robić, będziecie przyklaskiwać tylko jakimś tam guru, liderom, zbawcom, bo nie będziecie chcieli wziąć odpowiedzialności za swoje życie, za swoje bycie, tylko będziecie przerzucać tą odpowiedzialność na takich właśnie wykreowanych, no to powiem wam, że czarno to widzę. Po prostu. Czarno to widzę. Bo czas najwyższy zacząć samemu stanowić o sobie. Być dojrzałym, odpowiedzialnym i konsekwentnym. Nie jak chorągiewka na wietrze, tylko konsekwentnym. Nie pamiętam teraz jeszcze jednej kwestii, czy ją poruszyłam. Chodziło mi o demokrację bezpośrednią, czy, czy ja o tym wam powiedziałam, ale chyba tak. Jeśli nie, nie powiedziałam tego, to obiecuję, że dogram po prostu uzupełnienie w kolejnym nagraniu. Musicie mnie wybaczyć, jest bardzo późno. Jestem zmęczona też po pracy, ale kuźwa musiałam, musiałam nagrać to, co chciałam wam powiedzieć. Narodzie Polski, społeczności Polska zamieszkująca wspólnie z nami nasz kraj, naszą ziemię. Yy, pomyślcie, jeśli nam będzie dobrze jako narodowi, czyli będzie polska administracja państwowa, to i wam będzie się lepiej żyło. Wiedzcie, że to jest wszystko po to robione, żeby wszystkich nas wykańczać powoli. Bo my jesteśmy dla nich jak takie robactwo. Takie niewolniki. Oni tak sobie pieniądze kreują. Oni potrzebują tylko naszej energii. Czyli żebyśmy nie mieli czasu dla swoich rodzin, na, żebyśmy mieli czasu, żeby sobie pojechać gdzieś, do lasu nawet, odpocząć. Tylko żebyśmy od świtu do nocy zapieprzali Dla nich. Oni się tym karmią. Yy, jeszcze jedną rzecz. Yy, chciałam wam jeszcze na koniec. Yy. O, o Nowym Ładzie wam powiedziałam, też wspomniałam. Ach, zobaczymy, co tam jeszcze będzie potrzeba, to wam dogram najwyżej, tak jak wspomniałam, i yy, dopowiem to, co nie powiedziałam. Przepraszam za <laughs> tak, za to, że już tak późno jest i już teraz moje gadanie jest takie nieła- nieskładne po prostu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. A w jakiś sposób wam też rozjaśniłam, mam nadzieję, yy, sytuację. Także serdeczności. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego.